Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj mam dla Was kolejny vlog, e, taki wakacyjny vlog ze zwykłego dnia. Jedyne co się dzisiaj dzieje, to idę do fryzjera, trochę się podcinać włosy, chciałabym może też trochę cieniować, ale szczegóły oczywiście zobaczycie dalej w vlogu, pokażę Wam e, efekt. Jest godzina siódma pięćdziesiąt sześć i ja e, już wstałam, jestem obudzona, wstałam zresztą jakoś godzinę temu niecałą, dlatego że musiałam iść na poranny spacerek z pieskiem. A kto tutaj do mnie przyszedł? Kto tutaj do mnie przyszedł? Oprócz tego fryzjera w sumie nie mam nic więcej takiego konkretnego do robienia. Muszę na pewno zmontować jeden film e, i wam go wrzucić na kanał dzisiaj. Aha, muszę jeszcze dokończyć jedną bransoletkę z Muliny i pójść na pocztę wysłać e, zamówienie, które ostatnio dostałam i właśnie skończyłam robić. I to w sumie tyle z tych konkretnych planów. Fryzjera mam na piętnastą trzydzieści. To był mój budzik na wstanie. Tak, fryzjera mam na piętnastą trzydzieści, także mam sporo czasu. E, teraz pewnie zrobię sobie śniadanko, obejrzę jakiś odcinek serialu i zabiorę się za ten montaż filmu. E, no i zobaczymy, co dalej. Skończyłam voice over, jest dziewiąta dwadzieścia dwa i teraz zabieram się już za faktyczny montaż tego filmu e, i mam nadzieję, że wyrobię się może na dwunastą. Fajnie by było. Jest godzina jedenasta dwadzieścia cztery, zmontowałam film, właśnie się przesyła na YouTube'a i o dwunastej będzie już na kanale. Ogarnęłam też siebie i mój pokój trochę, a teraz będę kończyć zamówienie te bransoletkowe. Skończyłam już wszystkie bransoletki, ale muszę wykończyć je, w sensie zrobić e, zapięcia, w sensie no, zakończenia. Jeszcze wszystkie takie odstające sznurki muszę poprzytwierdzać lakierem hybrydowym i utwardzić w lampie, także tak to teraz to będę robić. Dobra, jest godzina trzynasta dwadzieścia pięć, lecimy do fryzjera. A tak wyglądają moje włosy teraz. Przypatrzcie się. I lecimy do fryzjera.
Ogólnie jestem trochę wcześniej, bo wyszłam pół godziny przed, a dotarłam tutaj w piętnaście minut i już jestem obok. I nie wiem, czy wchodzić, bo nie chcę tam czekać na kanapie, bo to będzie niezręczne, bo boję się ludzi. Chyba wejdę, bo może mnie weźmie wcześniej, a dobrze by było, bo zamówiłam sushi na piętnastą trzydzieści i muszę być o tej godzinie w domu. I freaking hate it. Tak, wyszłam od fryzjera i zaraz będziemy próbować naprawić. Um, po pierwsze nienawidzę siebie, ponieważ nie umiem odmówić komuś. Nienawidzę bocznego przedziałku w ogóle, jakby kto to wymyślił. Dobra, chciałam ogólnie gdzieś stanąć i wam pokazać, jak to wygląda, zrobić wam trzysta sześćdziesiąt stopni e, i tak dalej, ale po pierwsze zaczyna padać, a po drugie zadzwonił do mnie mój brat, który stoi przed domem bez kluczy, więc muszę iść do domu jak najszybciej, żeby nie musiał stać za długo. Ale spoiler alert, to jest totalnie nie to, co chciałam i nie podoba mi się za bardzo, ale dobra, stop the negativity. Czy to jest dobry pomysł? Absolutnie nie. Czy mnie to obchodzi? Nie. Lecimy z tym i będę próbować naprawić to, co się stało tutaj. Chociaż żeby podobało mi się chociaż troszkę. Zorientowałam się, że w ogóle nie wytłumaczyłam całej historii z tym fryzjerem, co się stało, bo zapomniałam o tym. Także teraz Wam to opowiem i tak, mam na sobie czapkę, ponieważ nie chcę Wam zdradzić efektu końcowego mojej fryzury, bo z nią się jeszcze dużo stanie i to jest zabawa, więc nie mogę Wam tego zaspoilerować. W każdym razie, co się stało u tego fryzjera? Tak jak powiedziałam wcześniej, ja nienawidzę siebie za to, że po prostu nie umiałam odmówić tej pani, bo przyszłam do niej, powiedziałam, że chciałabym mieć coś pocieniowane, ogólnie skrócone, pocieniowanie, coś w tym stylu, a ona do mnie, że okej, okej, to zetniemy na prosto, pocieniujemy te jakby bardziej z góry włosy i ja byłam jak tak, tak, dokładnie to chcę. Po czym powiedziała, że jeszcze jest inna opcja, możemy zrobić takiego boba, że z tyłu krócej, z przodu dłużej i to będzie nasze cieniowanie, że jakby taka linia po prostu jak od linijki, taki na ukos. I ja w duszy krzyczałam, nie Zuzia, ty miałaś kiedyś boba, nie podobał ci się bob, nie chcesz boba, to nie jest takie cieniowanie, o które ci chodzi. Co jej odpowiedziałam? Mhm, mhm. Po czym myłam włosy i pani do mnie, no to robimy tego boba, a ja takie, tak, tak. I ja w ogóle nie wiem, co mną kierowało, ja po prostu nie umiałam powiedzieć nie, wolałabym na prosto, wiem, że to są moje włosy, ale ja po prostu nie umiałam, nie wiem, powiedzcie mi, że nie jestem jedyna, bo to było po prostu okropne i Um, to, że wtedy nie umiałam powiedzieć nie i nie umiałam powiedzieć, czego tak naprawdę chcę, e, doprowadziło mnie do tej sytuacji, w której jestem teraz. A jaka to jest sytuacja, no to zobaczycie później. No i koniec końców ona po prostu mi zrobiła boba i zrobiła mi tak na ukos po prostu włosy. To mi się strasznie nie podobało, że te z przodu były takie dosyć długie, z tyłu to było prawie wygolone praktycznie, w sensie tak wiecie, podgolone jakby e, i strasznie, strasznie, strasznie mi się to nie podobało. E, no i tutaj jestem ja, próbująca wyrównać przód ze środkiem, żeby chociaż troszeczkę mi się to bardziej podobało, no bo tył był za krótki, żeby z nim wyrównać, więc chciałam przynajmniej ten przód mieć wyrównany ze środkiem, żeby chociaż przez chwilę było prosto, no i potem tam szło do góry, no ale trudno. No i miłego oglądania dalej. Kurde, that's hard, like... <gasps> Oh, I'm gonna regret this, huh? <gasps> Oh, fuck. <laughs> Hi! Jak widzicie, moje włosy wyglądają jeszcze inaczej i jest sobota. Kolejny dzień. Uznałam, że przeciągnę tego vloga na dzisiaj, bo A. Mam mało rzeczy z wczoraj. B. Dlatego, że moja metamorfoza włosów przedłużyła się na sobotę. Ostatni klip macie, jak ścinam sobie włosy, co było najgorszą decyzją ostatniego czasu i po prostu chce mi się płakać, jak o tym myślę. Wczoraj miałam jakiś mental breakdown, dosłownie po prostu tak nienawidziłam siebie za to, co zrobiłam i strasznie mi się nie podobało to, co zrobiłam i nie widziałam w ogóle żadnego sposobu na uratowanie tego, było mi tak głupio. Moja mama umówiła mnie do swojego takiego zaufanego fryzjera, żeby mi uratował te włosy, no i on powiedział, że w sumie widzi tylko dwie opcje, albo uciąć tak no prawie na prosto i będą na maksa krótkie te włosy, albo uciąć jakieś asymetrycznie, żeby ta strona, którą najmniej tknęłam, jakoś się uratowała, jakoś była trochę dłuższa, ale ja po prostu tego jakoś nie widziałam i uznałam, że już symetrycznie chyba będzie najlepiej, bo po prostu, no dobra, będą krótkie przez jakiś czas, ale tak za miesiąc jak mi odrosną, no to będzie to spoko wyglądać, bo po prostu będą, no mam nadzieję, że za miesiąc to już będę miała gdzieś dotąd. No naprawdę przez ten miesiąc to będę wcierać wcierki, peelingować, jakieś biotynę będę brać, no wszystko po prostu, wiecie. Tylko żeby jak najszybciej tutaj pobudzać te cebulki i w ogóle masaż skóry głowy.
Będzie, będzie dobrze. No i jak widzicie, ściął mnie na bardzo, bardzo krótko. No te włosy są na maksa krótkie. Nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz miałam tak krótkie włosy. E, czy mi się to podoba? Nie, ale wiem, że to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie moja wina i na pewno jest lepiej niż było wczoraj z tym moim schodkiem, kurde. Ehm, są też teraz bardzo, ale to bardzo niewygodne, bo po prostu nie ma jakby... Ciężko je założyć na za ucho, w ogóle się nie da założyć za ucho. E, I po prostu ciągle tylko je macam i przechodzę. Też to jest efekt tego, że byłam u fryzjera, więc wiecie, po prostu muszę się przyzwyczaić, ale przynajmniej mogę je związać jakoś tak o i będzie git. A ja teraz w ogóle jadę na obóz, w którym się dużo ruszam i po prostu nie jest taki stricte obóz sportowy, ale potem jadę na obóz sportowy. E, ale no w każdym razie jakby potrzebuję te włosy spięte, więc będę pewnie cały czas chodzić tak, e, co będzie chyba wyglądało jeszcze gorzej, ale dobra. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało tak na moich prawdziwych, prawdziwych włosach, w sensie jak umyję, jak wysuszę, w sensie ja właśnie nie suszę swoich włosów i ja też w życiu nie biorę suszarki na obóz. E, I po prostu on mi teraz je wysuszył na szczotkę, więc one są takie proste, to nie są do końca moje naturalne włosy, w sensie wiecie, o co chodzi. Myślę, że ogólnie jak będę miała takie swoje, swoje, to one po prostu się troszeczkę odprostują, one, bo ja nie mam takich całkowicie prostych włosów, wiecie, o co chodzi, i będą jeszcze krótsze i tego się boję. Idę teraz na zakupy z moimi rodzicami, na zakupy spożywcze, e, właśnie będę kupować różne rzeczy na obóz i tak dalej, a potem się do Was odezwę, będę sprzątać pokój, bo potrzebne to jest mu bardzo, bardzo. Do zobaczenia za chwilę. Właśnie skończyłam sprzątać i byłam też wcześniej na zakupach spożywczych z moimi rodzicami i e, po nich poszłam też do H M-u, bo chciałam sobie kupić jakieś rzeczy właśnie do włosów, e, żeby mi było w nich wygodniej i w ogóle, w sensie właśnie, żeby odgarnąć gdzieś i w ogóle. Teraz mam na sobie taką opaskę mojej mamy i ona jest spoko, dlatego że jest taka bardzo szeroka, w sensie to jest ogólnie to, co ja mam teraz na górze, powinno być na dole. Tutaj jest taka kartka i no ona powinna być niby na górze. Też nie jest źle, co nie, ale o wiele wygodniej jest właśnie e, tą szerszą częścią, bo po prostu, no wiadomo, zgarnia mi więcej włosów. A w H M-ie kupiłam sobie takie dwie chustki, jedną już wyjęłam, drugą jeszcze nie. E, I są prze, prze, prześliczne. E, kosztowały czterdzieści złotych, ale tam miałam dwadzieścia pięć procent rabatu z H M-u, z aplikacji. One są takimi zwykłymi chustkami, mogę je nosić tak naprawdę jak tylko sobie zamarzę. E, są takie mniejsze, wyglądają tak o, właśnie idealne do włosów. Także mogę je, tak jak sobie sprawdzałam, to tak fajnie to wygląda, jak sobie je zawiążę tak tutaj, e, ale nie będę tego teraz zakładać, bo mi się nie chce.
I kupiłam też takie mini klipsy. E, I w sumie one też są spoko tak na szybką fryzurkę, albo żeby nawet sobie podpiąć po prostu włosy, w sensie tutaj z boku. I teraz będziemy robić moje pazurki, ponieważ chciałabym mieć właśnie zrobione paznokcie na ten wyjazd. E, I będę sobie robić taki chyba brązowy. Zresztą weźmy sobie mój super box paznokciowy, który zresztą przed chwilą tam włożyłam, bo nieważne. Myślałam, że będę robić je sobie wieczorem, ale uznałam, że jednak teraz. I zobaczmy, jaki kolorek wybiorę. O ten lakier mi chodziło. Dobra, wiem, że jest trochę zamazany, ale to jest kolorek trzysta osiemnaście z Eveline, z tej serii właśnie hybrydowej. Chciałam właśnie taki trochę bardziej naturalny, w sensie, żeby jakoś taki super mocny nie był, a on jest taki nudziak trochę, więc... Zrobiłam sobie pazurki, tak wygląda ten kolor. W tym momencie godzina szesnasta czterdzieści sześć i uznałam, że skończę już ten film, bo po prostu nie będę robić w sumie nic ciekawego, za niedługo przyjeżdża moja babcia, więc chcę na pewno pobyć trochę z nią. No i chciałabym też pograć na keyboardzie, bo wczoraj mi się nie udało przez mój mental breakdown i przez moje włosy, ale już jest lepiej. W każdym razie mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Um, tak, był on dosyć ciekawy dla mnie, ponieważ moje włosy przeszły metamorfozę, e, jaką nie pomyślałabym, żeby przeszły. Ale tak czy siak, jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o w górze, subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie już bardzo niedługo. Pa!